A witam, dzień dobry, z tej strony Polski Poszukiwacz i dzisiaj zapraszam Was do unboxingu amerykańskiej racji żywnościowej, wojskowej. Mamy tutaj szpinaczek, menu numer czternaście. Powiem Wam, że chyba jest ogółem sześćdziesiąt rodzajów tych paczek. Spróbujemy sobie to w miarę tak jakoś ładnie otworzyć, czy da radę, bo jest to pakowane hermetycznie, żeby niczego nie zepsuć. Tak jak tutaj widzicie właśnie, jest to zgrzewane i sobie otwieramy naszą paczuszkę. Takie pudełeczko. O, coś tam jeszcze jest? Jest. Się trochę zgrzało. Dobra. Już się odczepiło. Jak widać, było to zgrzane tutaj razem. A więc tak, w środku mamy łyżeczkę naszych potraw. Mhm. Miodowo, musztardowo i cebulowe precelki. Musi to być dobre. Podgrzewacz do naszych posiłków. Zalewamy go trochę wodą i wrzucamy naszą paczkę. Tutaj mamy do kawy, do orężady. Ostry sos. Yy, drink czekoladowy, proteinowy. Batonik energetyczny. Masło orzechowe. Krakersiki. Opakowanie. I nasz właśnie szpinaczek. W środku w małej paczuszce mamy jeszcze, dodatkowo dostaliśmy, już sprawdzamy, yy, śmietanka do kawy albo herbaty, dwie gumy do żucia, sól, chusteczki, kawa, ręczniczek bodajże, nawilżający, cukier i paczkę zapałek. Dobrze, tak się prezentuje właśnie nasz zestawik w środku. A my zaraz właśnie w kolejnym filmiku przystąpimy do sprawdzenia, jak on smakuje. Także z mojej strony na razie to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem. Na razie.